Siemanko widzowie, dzięki za możliwość powitania was w siedemdziesiątym odcinku Isaaca. Dzisiaj zagramy sobie challenge, a jest nim Cat Got Your Tongue. Jak to z challenge'ami bywa? Ja nie wiem, co jest na tych challenge'ach i nie wiem dokąd... Uuu, uuu. Czyli tylko Guppy's Hairballem mogę bić i to do matki. Więc widzicie, mamy challenge bardzo poważny moim zdaniem, bo nie możemy niczym bić. Guppy's Hairball to Guppy's Hairball. A muszki to muszki. Bez dobrego itemu w sklepie może być ciężko. Bo Guppy's Hairball nie jest jakimś najbardziej, najłatwiejszym przedmiotem do uderzania. A weźmy tak, pokonajmy matkę. Ale to wreszcie jest challenge. Tak wam muszę powiedzieć. Wreszcie to możemy nazwać challenge'em. Najlepszy item? B F F. Bezprecedensowo B F F to będzie. Więc staramy się wyżebrać wszystkie możliwości tego rana, żeby dostać tego B F F-a ze sklepu. To, to jest losowość totalna, ale my po prostu musimy mieć piętnaście coinów, a resztę wydawać na wszystkie zmianki, jakie mamy w tej grze, tak? To jest Bloodbag. I ten dobry i niedobry dla nas. Dobry, bo możemy sobie zbijać zdrowie. Niedobry, bo nic z tego nie mamy. Jakby... No widzicie, w jakiej sytuacji <laughs> jesteśmy. Weź tu się to... Zamachnij niektórych przeciwników. Ua, to będzie ciężkie. Dzika fly. No on we mnie zespawnował. Bez kitu. Poczułem, on zespawnował to we mnie. Szybko tracimy zdrowie, szybko. Luck up. Nie jest to wybitna statystyka dla nas. I mamy tylko czternaście coinów, aż...
Dobra. Teraz jak będzie B F F, to my go kupimy. Jeśli będzie. Yy, to jest nine volt? Chyba? Car battery. Active power up. Przydałby się jednak mod na podpowiedzi, co, co robią przedmioty. <laughs> No nic. Lecimy na następne piętro, bo tu nie mamy za bardzo co robić. No sklepy są dla nas najważniejsze w tym momencie. Nie ma nic ważniejszego niż itemy bateryjne tak naprawdę i ten B F F, który możemy... Z bossów, jakby dostaniemy jakiegoś familiara, to będzie cud. To, to będzie najlepsza możliwość, jaka się nam przytrafi. Dzięki, że razem możemy tworzyć tą wielką rodzinę Isaacową. Jest nas już trzydziestu sześciu, a jeśli chcecie do niej dołączyć, kliknijcie subskrypcję i lecimy dalej. Dostać familiara. Bo nic innego nas nie uratuje, a widzę, że jednak się nie ładują nam. Chodźcie w ogień. Nie wejdziecie w ogień. Hmm. Dobrze, nie trzeba przez ząb przechodzić tym. Plus taki, że Gabryś Hairball robi się większy po zabiciu przeciwnika, ale to dalej nie jest łatwe do klikania. Bo ja gram na klawiaturze, nie na padzie. Jeszcze nadgarstki mnie nie bolą. Jeszcze. Dobra. A tu? Bomby. O, bomby to też jest y, towar deficytowy dla nas i bardzo pożądany. Dobra. Im więcej much na bossa, tym lepiej. Je-, jest... My chcemy dostawać damage upy, bo nasze muszki wtedy więcej biją, to fakt, to, to my chcemy. Nie chcemy tears upu, tears upów kompletnie. U! Może się nam nawet ciekawie trafić. Dokładnie, bo s-, dostaniemy familiara, który strzela. Co jest dla nas cudowne, a my mamy latanie. I mamy nóż. Nóż, którym nie strzelamy. Ale może być gać. O, ej. Czy może być gać?
Nie możemy dźgać. Wykiwali mnie. Niechaj będzie to moja kara za niewiedzę. Nie mogę dźgać nożem. Byłoby za pięknie. O, albo książkę, ten. Pandora z boxa dostać. To się pozbyłem dwóch H P upów. Uff. Niefortunnie wam powiem. Nie chciałem w taki sposób ich wykorzystać. Miałem nadzieję, że on się po prostu nie będę mógł nic strzelać, a on się po prostu zespawnuje. A tego nie zrobił. Dwie piguły. Czym mnie zaskoczysz? Lakapem i... W sumie nie najgorzej. Nie najgorzej. Hmm, tutaj? Nie? A, bo tu też jest mały pokój. No to gdzie? Tu na górze? Ja, się, ja, ja w ogóle bym już dawno pogasił te płomienie, to też nie. Ale nie mam takiej możliwości. <laughs> No to zostaje tylko tu na dole. No. Mamy Shielded Tearsy, Connection, Connect, które nic nie dają. <laughs> Nie ma tak jak dostać dobry item z Secret Roomu, ale nie móc go użyć i z niego korzystać. Nie no, dobra, mamy jedną bombę. Ta bomba będzie nam potrzebna na cokolwiek. Na kamień z X-em, nie wiem. Szkoda, że nie dostaliśmy żadnego klucza. To to jest problemem. To są tylko sześć, to jest tylko sześć pięter, ale to jest sześć pięter bordęgi z itemem. No dobra, ja rozumiem. Ale jak zabić matkę tym? Jak tym pokonać matkę? To mnie ciekawi. Dobra, ja, ja mogę strzelać, zapomniałem, przecież ja mam familiary. Ja mogę strzelać. Jakoś. Niechybnie. Niecelnie. Ale jakoś. Nie. Dobra. Bo jak tego nie wezmę, to i nawet w sklepie nic nie kupię, więc... Dobra, nie, nie no, zrobiło się bardziej pozytywnie. Mamy familiary. Little Steven, braterek Bobby. I jest dobrze.
Gabby's Hairball to już nie nasze jedyne obrażenia. Tylko kluczyk. Gra, kluczyk. Bo ja mam dwa marzenia w tej grze. Dobra. Familiary, wykończcie to. Bo to wybucha chyba. Nie, dobra. U, H P up. No to ciekawe. Przyda się. Yy, jest to Pandora's Box. To jest jedno marzenie do dostania. Drugie to jest dostać B F F-a. A trzecie to jest dostać pierwsze i drugie naraz. To są moje trzy marzenia. Z czego trzecie to jest połączenie pierwszego i drugiego. No nie ma, no. No nie ma kluczy. Tu nie może być. Sam też nie może być u góry nigdzie. Tu na dole może być. Klucz? Boombagger. Yy, Keybagger. Zabiera mi... Ej, mogę ogniska gasić. Zabiera mi klucze. Których nie mam. I nie zabiera mi nic. Teoretycznie. <laughs> Nie może mi zabrać czegoś, czego nie mam.
Two of clubs.
Miałem jeden, ale wydałem. Czy, dobra, dobrze mogę gasić ogniska. W powolnym tempie, ale to też kasa. Dobra. Najpierw walczymy z Gerdi w ten sposób. Ciekawi mnie, czy ma jakieś zaprogramowane konkretnego, konkretną możliwość. Jakby chodzi mi o, o czempiona. Czy ona jest w takiej wersji czempionowej zawsze, czy... Dobrze mogę celować w jedną i kręci się. Uff. I było całkiem nieźle. Cał-, całkiem niezłe, wam powiem. Pigeon Boy. Spoko. Jak dostaniemy klucz, to na pewno wejdziemy. To jest pakcik. Pakcik, który da mi trochę Tears Upa, trochę Damage Upa i Soul Hearta. Moje muchy będą więcej biły.
No moje muchy będą więcej biły. To, to, to potrzeba brać. Potrzeba... Trzeba, potrzeba, potrzeby. Jak potrzeba, to się bierze. Jak nie potrzeba, to się nie bierze. Tak, dokładnie. To miało tyle sensu. I muchy. Ej, ja się cieszę. Muszki biją więcej. Mam familiary do bicia. Wiem, że gdzieś tam jest Amdrauzi do zabrania na walkę z matką. Jest dobrze. Jest dobrze. Ja tylko nawet się ciężko czasem rozkręcić na klawiaturze. O. Dobra. Kluczyk? Jest. Dobrze, nie brałem tego kibama. Bo bym się zaszlachtował. Nie. Nie skusisz mnie. Nie poddam się. Będę walczył z całych sił. Dobra. Moje całe siły skończyły się tutaj. Kluczyk i bomba jest ok. Jestem wytrwały, ale do jednego klucza. <laughs> Dam radę. Ja przecież ja zapominam, że ja mogę jeszcze strzelać oprócz Guppy's Hairballa. Ja o tym cały czas zapominam. Że to nie tylko jednym itemem się żyje w tym, w tym ranie. No a co jest w kupie? Jakiś H P up? Nie ma. Eee, z tym to ja wolę nie ryzykować. Ale to jest plus. Im większy damage up, tym szybciej przeciwnicy padają. No jakby to, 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 to logiczne, ale bardziej chodzi mi, że mniej much tracę na wykończenie ich. A co ja coś czuję, że to już jest droga do bossa. Min-maxing, co? Już miałem ochotę uciekać od tego. Dobra, jednego coina możemy tu użyć, żeby was wysadzić. Dobra, trzeba oddzielnie wysadzać. Cyf. Trochę lepiej. A z tobą się zastanowię. Pomożesz mi oddać całkiem sporo przedmiotów. E, przedmiotów. Much na bossa. O.
I'm drowsy? Uuu, to widzicie, matka już pokonana. Matkę już pokonaliśmy w takim wypadku. Pytanie, co tu się trafi? Rak mega. Ajajaj. Tak po prostu perfection? No co mi trinket, który stracę na pierwszym lepszym pokoju? No bez kitu. Na pierwszym lepszym pokoju stracę rak, tego perfection. Gdyż ja dostałem to perfection. To ja jestem z siebie dumny. No i ja rozumiem. Na poprzednim runie ja mówiłem, że był taki run, gdzie dostałem dziesięć lucka. No dobra. Dostałem perfection. Też dostałem dziesięć lucka. Ale tamto dziesięć lucka, a to dziesięć lucka, to nie, ja uważam, że to nie jest to samo. Tamtego lucka nie mogłem stracić. A tego mogę na pierwszym pokoju. Więc widzicie, dla mnie różnica jest yy, całkiem, całkiem spora. Nie wiem, jak ma się luck do zdobywania lucka więcej, ale ogólnie no, tam bardzo dużo pigów dostawałem z luck upem. Hmm. Więc to raczej tam, tam było to spowodowane tym. Jak mi zabraknie hajsu, to idziemy do walki. To jest Hive Mindik. Dlatego Hard. Hmm. Weźmy tak. Tak. No dobra, moje, no moje się opłacało. No całkiem dużo, dużo wam powiem. Dostaliśmy z tego pokoju. Abym nas nawet tu zawalczył. Z tego wszystkiego. Ja myślę, że to będzie trudniejsza walka, ale po prostu matka z, wal- z matką będzie trudna. To będzie wyzwaniem. Dobra, już wiem, że u góry nie może być Secret Roomu.
I tu też nie może być. A czemu tu nie może być? A, bo tu przepaść jest. No dobra, to jest bardzo, bardzo prawdopodobna możliwość. O! A, ty chamy. No i po perfection, no. O tym mówiłem. Jeden hit i po perfection. A tam tych dziesięciu laka nie dało się zbić. dwunastu chyba nawet. No do dziesięciu to mi się chciało buntować. <laughs> Są itemy, które przy dwudziestu dos-, dopiero mają sto procent. No w sensie strzały zębowe mają przy dziewięciu. Dobra, to wysadzamy. Więcej coinów na sklepy. Bo tych sklepów już dużo nie zostało. Ale Amdrauzi to ja nie oddam. Walka z matką bez Amdrauzi? Przecież to koszmar będzie. To ciekawy trinket. Ja bym go nawet wziął. A mianowicie możemy otwierać otwierać skrzynki bombami i pokoje bombami. Zamknięte. Po prostu rozwalamy kłódki. Broken padlock. I... A to ja nie znalazłem koniec końców tego secret roomu, tak? No, tak. No to już po lewo widzę, że go nie będzie, no. Czy to będzie? Coś mi się kićka w tej głowie. Ale gdzieś musi być. Dobra. Nie wiem gdzie. Nie chce mi się. Nie szukam tego. <laughs> Ale chodźmy zawalczyć. The Gate. Czy The Gate'ik będzie łatwy do bicia? Odpowiedź brzmi tak. Z jednego powodu. Nie rusza się. A, to co przyzywa się rusza, ale on się nie rusza. Ale ile mi wcisnął obrażeń. Multidimensional baby. Baby, które nie strzela.
Nie chcę ryzykować. Jak to będzie telepils, to ja będę sobie wpluł brodę, że straciłem, mam drowsy. Dobra, mamy sześć serduszek. To ogarnę. To ogarnę. Jeszcze trzeba na działkę jechać? Hmm? Na działeczkę, to nie? Powylegiwać się u kogoś innego. Bo najlepsza impreza, impreza jest tam, gdzie nie jest twoja. Czemu? Bo nie trzeba po niej sprzątać. Jakby możesz. Ale większość osób tego nie robi. <laughs> Pamiętam, jak pojechałem na jedne urodziny, to sam, sam. Na dwadzieścia osób skończyło się na tym, że przyjechaliśmy dzień wcześniej, bo nam się dni walnęły. A bez to, że nam się dni walnęły, no to oczywiście dzień wcześniej to standard. Bo kto robi imprezę od soboty do poniedziałku? No się walnęło i pojechaliśmy w piątek do niedzieli. Bo on, oni tam siedzieli dłużej, ale większość osób już się w, pią- w niedzielę zmyła. No, tak standardowo. Miałem takie... Hmm. Kto tak robi? I tak przyjechaliśmy dzień wcześniej, to wyszło na to, że namiot składaliśmy. Oj, nie zdążyłem użyć. Składaliśmy i namiot na imprezę. No, najgorzej. Żeby nie było, żeby było gdzie w ogóle gdzie imprezować. Sam by tego nie złożył, solenizant. Więc miał jeszcze dwóch y, głupków do pomocy, <laughs> co za wcześnie przyjechali. No to, to mu pomagaliśmy. Ale mówię wam, przypał mały, ale się cieszył, że byliśmy wcześniej. Nie, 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 na szczęście nie miał z tym problemu, bo wszystko <laughs> poukładaliśmy. A na koniec pomogliśmy sprzątać. Dobra. Co jeszcze żyje? Dawaj. Jak ja lubię sakiewki. Bez kitu. Lovers? Słabe. Dwa razy lovers? Mam się poczuć pokochany czy coś? Dobra. No, no to całą imprezę roz, zrobiliśmy.
To jest walka z matką? Tak, to jest walka z matką. Mam drowsy.
I'm drowsy.
<laughs> Nie no. No dobra, trochę... Może jednak trochę przegiąłem. I'm drowsy to mogło, mogło być lekkie przegięcie na matkę. Mogła poczuć się oszukana. A. Muchy cię zabiją. Dobrze jest! Daliśmy radę. W dwadzieścia pięć minut to są najkrótsze odcinki jak na razie. Dawaj, siostr. Dawaj, Sister Maggie. Coin jointa mamy. Co? Siła! O! <laughs> Algiz odblokowane. Będziemy mieli tarczę. Nareszcie. Czasem się przyda. A jeśli wam się podobało, wpadajcie i zostańcie. Bye!